Siema, tu askrit, witam was w szóstym odcinku z Daily na tryhc. Na początku chciałem was przeprosić, że ten odcinek pojawia się tak późno, ale miałem pewne problemy z jego zmontowaniem, także niestety no, jest małe opóźnienie, ale myślę, że to nie robi zbytniego problemu. Po prostu będę miał więcej roboty wieczorem, żeby zmontować kolejny odcinek, już siódmy, no ale tu mniejsza. Tutaj macie wyniki konkursu z poprzedniego odcinka na złoto. Jeżeli chcecie wygrać kolejną skrzynię złocisza, no to subik, łapka, dzwoneczek i musicie napisać w komentarz swoim niku. Jeżeli chcecie takie koksiarskie skrzydełka, no to w opisie macie linka do Discorda, gdzie możecie znaleźć takie fajne cycuszka. I co, ja nie przedłużam, widzimy się jutro. Siema. A i w sumie jak macie jakieś ciekawe pytania, to możecie pisać w komentarzu, to może jutro zrobię odcinek, coś w stylu Q&A.
When the lights go down, I've seen hell in you, but you don't care, no, you don't care, no, you just rather watch me fall.
Wyjazd. Dobra, my to otwarte, bijemy ich na razie, bijemy, bijemy.
Rozpierdalam bardziej, rozpierdalam bardziej.
Bijemy, bijemy, wszyscy się biją, wszyscy na Dokładnie, ten ma mieć kurwa pomogę.
Bart, stepaj, Bart, stepaj.
Dykta, wkładaj do tyłu.
You said you wanted to fall into oblivion, forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion.
Ciu, ciu, ciu. Cicho, to oni sojusz pokazują. Czekaj. O kierwa, o kierwa! Nie pykło! O, widzowie!
Wiem, że nie pykło.
210.
1 za asystę.
210 dostałem punktów.
O, się spuściłem spodnie.
Perły, uwaga, perły zjebał. Stójcie w nim, stójcie w nim.
Zamurowali, zamurowali.
Lognij, lognij, lognij.
Nie mogę, mam antylogout.
Ile masz jeszcze?
Nie mogłem zlogać.
Dobra, ja logam, wychodź, wychodź, wychodź.
Gościu ma panikę, jeden ma panikę.
Drugi spada. O, refy, on już ma tętę.
Bicie, bicie go, bicie go.
Dobra, bijcie go
4 ma, 4 ma, 4 ma. 3.
Znowu.
2.
Patrz.
Pół serca. Serca ma.
Zabiłem! 208!
Kobluję, kobluję was.
Your mind can't sleep when you let it serve. I know you wanna see me fall from a golden I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it.